Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć opcję programisty w telefonie Realme 13 Pro Plus. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki System, przepraszam, przechodzimy do zakładki Informacje o urządzeniu. Teraz zjeżdżamy w dół do opcji Wersja i naciskamy na numer wersji, dopóki nie pokaże nam się hasło do telefonu. Jeżeli nie mamy hasła, od razu wyświetli nam się właśnie taka informacja, czyli teraz jesteś programistą. Wychodzimy teraz i wchodzimy do opcji System i aktualizacja. Tutaj pokazują nam się opcje programisty. Jeżeli na nie naciśniemy, będziemy mogli zmieniać różne opcje, które są dostępne dla Androida. Jeżeli chcemy wyłączyć tę opcję, naciskamy tutaj na górze wyłącz, a następnie uruchom ponownie. I teraz jak przejdziemy do ustawień i do systemu aktualizacji, jeszcze raz, nie będziemy mieli opcji programisty. Natomiast możemy je od nowa włączyć, wchodząc znowu do informacji o telefonie w wersji, naciskamy znowu na numer wersji i powtarzamy kroki, które pokazywałem na początku. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!